Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do subskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, publikuję, wypożyczam lub kupuję. A propos czytania i wypożyczania, będziemy, będę mówił o kolejnym komiksach z cyklu Przeczytane z biblioteki. Tym razem powiem kilka słów, poruszę temat Star Wars Łowcy Nagród. Pierwsze dwa tomy, czyli Najgroźniejsi w Galaktyce oraz Cel Valance. To są komiksy wydane przez Egmont w miękkiej oprawie ze skrzydełkami. Czarne grzbiety, tutaj fajnie takie napisy. Tak się prezentują tyły. Oba komiksy wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w filii na Osiedlu Słonecznym w Bielsku-Białej przy ulicy Reja. No i o czym jest ten komiks? Najprościej o łowcach nagród. No i w zasadzie mógłbym na tym skończyć, czyli co przedstawia komiks Star Wars Łowcy Nagród? Przygody łowców nagród. Ale powiedzmy, że spróbujmy trochę się zagłębić, żeby nie być takim zbyt skrótowym. To tak, akcja dzieje się między epizodem numer pięć, czyli Imperium kontratakuje, a epizodem numer sześć, czyli Powrotem Jedi. Stan, stan zastany mamy taki, że rebelianci przegrali bitwę o Hoth, Imperium ich tam stamtąd pogoniło, flota rebelii, generalnie rebelianci są roz, roz, ten, rozproszeni po całej galaktyce. Do tego powiedzmy Han Solo jest uwięziony w karbonicie i przetrzymywany przez Boba Fetta z zamiarem dostarczenia go do Jabby the Hutta. I generalnie no, Vader poluje na Luke'a Skywalkera, a rebelia próbuje coś tam. Jak się mają w tym wszystkim łowcy nagród? No, łowcy nagród generalnie próbują wykonywać jakieś różne zadania, czy różne misje, różne zlecenia. Zarówno są to polowania na jakieś osoby, jakieś eskorty i tak dalej. I tutaj nasza akcja zaczyna się od tego, że pod przewodnictwem tej babki, co to jest Nakanolarz, tak? Nakanolarz, yy, grupa łowców nagród wykonuje zadanie, żeby tego gościa, to jest Kamus, tak? Kamus on będzie, z tego co pamiętam, z jakiejś rodziny mafijnej. On ma jakąś taką fantazję, że chce sobie wykonać jakąś, nazwijmy to, egzekucję na jakimś kimś i wynajmuje łowcę nagród, żeby go podprowadzili do tego. No i generalnie tutaj jest akcja, że coś się tam zaczynają kłopoty dziać i nagle mamy blam, kluczowy moment, czyli przywódczyni najemników, czy przywódczyni łowców nagród całej tej ekipy zabija zleceniodawcę. I od tego momentu zaczynają rzeczy się dziać bardzo, bardzo ciekawe. Mamy troszeczkę retrospekcji, mamy tutaj nawiązania do, powiedzmy, do innych serii, które się pojawiają po prostu i postacie z innych serii, na przykład yy, Czarny Krrsantan, jeśli dobrze kojarzę, to to jest też doktor Afra, tak, oczywiście. I w tym świecie pełnym Imperium mamy tutaj Boba Fetta, który dopiero co pozyskał Hana Solo w Mieście w chmurach. Ogólnie rzecz biorąc, po tej wolcie, nazwijmy to dowódczyni najemników, mamy zakręconą sytuację, ponieważ wszyscy pozostali są wzięci na cel przez rodzinę mafijną, z której pochodził ten ich zleceniodawca. Jako że łowcy nagród nie lubią się za bardzo między sobą, to można powiedzieć, że dość szybko zmieniają się sojusze. Tutaj mamy bardzo jeszcze fajną kartotekę Valance'a, czyli jednej z jednego z głównych bohaterów, który jest takim cyborgiem, można powiedzieć. I ma bardzo ciekawy kodeks, nie wiem, moralny, tak, byś, tak bym go nazwał. No i ogólnie rzecz biorąc, w pewnym momencie Valance podejmuje pewne określone decyzje, które powodują, że z uwagi na to, na ten wybór, na tą decyzję, staje się celem numer jeden wśród innych łowców nagród. I o tym w zasadzie można powiedzieć, mamy część drugą, czyli tom drugi. Czyli po tych wydarzeniach z tomu pierwszego mamy tutaj sytuację taką, że hmm, jak tu zaspoilować, żeby nie spoilować? Dobra, powiedzmy, że na Valance'a i osobę, która z nim się kręci, polują, poluje coraz więcej postaci, coraz więcej, coraz groźniejszych łowców nagród. I próbuje uciekać za wszelką cenę. Tam są naprawdę postacie bardzo zakręcone. W międzyczasie odkrywamy troszeczkę z przeszłości Valance'a, tego kim był zanim stał się cyborgiem, kim był zanim przyłączył się do... Bo on wszedł w ogóle do... przyłączył do Imperium troszeczkę. Tak jak wielu, nazwijmy to, młodych ludzi na początku okresu rebelii, czy tam w okolicach czwartego epizodu, jeszcze przez jakiś czas wierzyło w Imperium i, stana, i przyłącza się do Imperium. Tutaj mamy parę popisów tego Valance'a, który robi naprawdę niesamowite akcje. Mamy kilka fajnych postaci z drugiego tła, z drugiego planu. Mamy, ogólnie rzecz biorąc, bardzo ciekawy komiks.
Czy polecam tą serię? W sumie tak. Ważna rzecz, że jest troszeczkę na uboczu, czyli nie mamy tylko ciągle Vader kontra Luke, ciąg-, ciągle Jedi. Nie, to po prostu mamy tych łowców nagród, którzy wykonują pewnego rodzaju zadanie półświadka. Tutaj mamy w tle pewnego rodzaju konflikt mafijny, czy mamy dwie jakby rodziny mafijne i wplątani w to ci łowcy nagród, przede wszystkim Valance. I ogólnie czyta się to bardzo przyjemnie, bardzo sprawnie. Jeszcze teraz nadchodzi w ogóle wojna łowców nagród, czyli coś, do czego prowadziły tomy główne, głównej serii Star Wars, Dartha Vadera i teraz łowców nagród. I to ma wkrótce nadejść. Mi się te komiksy podobają generalnie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam do odwiedzenia biblioteki Filii na Osiedlu Słonecznym. Tam są wszystkie, albo prawie wszystkie komiksy gwiezdnowojenne, jakie były wydane przez Egmont. Szczególnie teraz ten, nazwijmy to, na licencji, czy tam wydawane oryginalne przez Marvel Comics. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tej serii, czy w ogóle ją znacie, czy w ogóle was to interesuje, czy spotkaliście się z tym. Mi się to podoba, fajnie się czyta, ciekawa, intrygująca postać główna, głównego bohatera, czyli Valance'a. To by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!